Cześć, z tej strony Maniek. I już jesteśmy w Doomie. Tak jest. Rozgrywka na całego. Pierwsza rzecz na początek, tak żeby was tutaj uświadomić. Nie będę na pewno przechodził całej gry tutaj na YouTubie. To najmniejszego sensu nie ma. Żebyśmy się tak w ten sposób bawili, bo już 100 tysięcy powstało gameplay z całej rozgrywki, więc to wszystko można sobie obejrzeć. Natomiast w moim wydaniu, no, będziemy sobie oglądali tylko i wyłącznie niektóre fragmenty. Tak, i teraz taki typowy Daniel na przykład będzie mówił, że ja gram asekuracyjnie, ale powiem tak, chcesz przeżyć, graj asekuracyjnie na początku. Później pozwól sobie na coś więcej. Dobra. Generalnie początek nie jest za wesoły. Bardzo lubię ubijać zombie tym jednym strzałem. Zbierzemy sobie trochę zdrowia. O, pięknie mi się tutaj napatoczył koleżka. O, a chciałem sobie tam na górę wskoczyć, ale to mi się nie uda. No jedna rzecz, w porównaniu do Brutal Dooma chociażby, no to są o wiele bardziej ruchliwe tutaj te stwory i to też kwestia czasu, żeby się odpowiednio do tego dostosować. No ale dobra, wszedłem sobie tutaj na górę, gdzie one tak naprawdę sobie w tej chwili rządziły. No i tylko czekać, aż przejdą do frontalnego kontrataku. Okej, wszedłem tutaj w jakieś takie dziwne... Tak, finisher musi być. Bez tego ani rusz. Okej, tutaj chyba troszeczkę się uspokoiło. A już nie, już mnie zaskoczył jeden z drugim. Czy tutaj można sobie coś zebrać? Absolutnie nie. Nie ruszamy tego. A, spadłem. Dobra, na początek zombiak. Tak, żeby się rozkręcić. Generalnie nie powinienem marnować amunicji na te zombiaki, ale na co ja poradzę? Strzelają do mnie z góry. Ale co to jest dla takiego typowego Mańka, co nie? A właśnie, jeszcze chciałbym nawiązać do takiego typowego Daniela z kanału Nic Specjalnego 77, bo on no tutaj zarzeka się, że nie grał na najłatwiejszym poziomie trudności. No dobra, ale to i tak był łatwy poziom trudności. I tu nie ma naprawdę o co walczyć. Typowy Danielu, musisz nakręcić taki film który no będzie prostował to wszystko, no bo teraz, wiesz, no ludzie są jednak po mojej stronie, z tego co słyszałem. Także czekamy, czekamy na twój odzew. Strzela ktoś do mnie, strzela ktoś do mnie. Halo, halo, mayday, mayday. O kurwa, ta beczka była naprawdę niezła. To było świetne zagranie z mojej strony. Koniec tego dobrego. MMA to moja specjalność. No dobra, nie chowaj się. Nie wiem, czy macie ochotę słuchać jakichś moich pierwszych wrażeń na temat tej gry i porównań co do Brutal Dooma na przykład, w którego bardzo dużo grałem. Możecie sobie zobaczyć masę całych filmików, jeszcze mam na zapas trochę nagrane. No, trzeba się po prostu przestawić. Jeżeli ktoś bardzo długo grał w tego typu grę jak właśnie Brutal Doom czy Quake przez wiele lat i miał do czynienia z przeciwnikami, których ruch no, dało się przewidzieć na godzinę wstecz, no to tak, to jest ciężka droga, żeby od razu tak tutaj wymiatać w tej grze, ale jak najbardziej poradzimy sobie z tym. Ok, punkt kontrolny osiągnięty, więc zakładam, że no, poradziłem sobie z jakąś ilością wrogów na tej przestrzeni, no ale przecież to nie koniec. Zobaczmy sobie, co tam jest w środku. A, ogień, po prostu ogień. No, opłaca się wchodzić na górę, dużo tutaj armoru do przodu. Tam już sobie nie wejdziemy, okej. No to by było zbyt piękne, ale jeszcze tutaj możemy wskoczyć. Jak najbardziej. No, tych przestrzeni jest naprawdę tutaj wiele i te krajobrazy są świetne. Taki Mars. Mars napada. Jak w piosence Kazika. Aha, te drzwi tak automatycznie się otwierają. Trochę mają z tych drzwi z klasycznego Dooma. Dobra, czy ktoś tutaj na mnie czeka? Znajdź wejście do Kansasu.
Witaj w UAC. Minęło 221 dni od ostatniego wypadku.
Myślę, że bez tej informacji by się nic nie było. Jesień średniowiecza i tak się przechodzi Dooma. Myślę, że to dobry taki wstępniaczek do tego, co się będzie działo w przyszłości. Zapraszam na kolejny filmik. No i to byłem ja, Maniek. Cześć!